Cześć, witam Cię na kanale Poza Biurem. Jest to kanał dla miłośników podróży. Dzisiaj w naszym cyklu krótkich rozmów połączymy się z Andrzejem Grygorukiem, dyrektorem Biebrzańskiego Parku Narodowego, i pan Andrzej opowie nam w krótkich słowach o tym pięknym zakątku Polski. Na początek zapytam o historię Biebrzańskiego Parku Narodowego.
No, historia, można powiedzieć, samej ochrony to jest długa, bo sięga lat tam dwudziestych dwudziestego wieku, kiedy pierwsze rezerwaty były tworzone, rezerwat Grzędy, rezerwat Czerwone Bagno, no ale największe tutaj jakby działania poczynione zostały w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, prawda, i naukowe, i takie eksploracyjne przez profesorów Adama Pałczyńskiego z Wrocławia, przez profesora Okruszkę, przez profesora Andrzeja Dyrcza, też ornitologa znanego, którzy podkreślili czy zauważyli te ogromne wartości przyrodnicze, ornitologiczne, botaniczne parku, no i zaczęli działać w kierunku powołania Biebrzańskiego Parku Narodowego. Na początku lat dziewięćdziesiątych pracownicy wtedy Parku Krajobrazowego, wojewodowie ówcześni, bo ten park był położony na terenie trzech województw: białostockiego, łomżyńskiego i suwalskiego. Jednak zadziałali tak, że cała Dolina Biebrzy została objęta Parkiem Narodowym i to stało się dziewiątego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku.
Panie Andrzeju, a co jest charakterystycznego dla Biebrzańskiego Parku Narodowego? Co wyróżnia ten park spośród innych?
My jesteśmy największym parkiem, wszystko co naj to jest tutaj, prawda, więc ja muszę powiedzieć najpiękniejszy park, największy, najciekawszy, prawda, no, naj, najdzikszy, o, no, wszystko co naj to można, to dotyczy Biebrzy. Co wyróżnia? No, siedliska, prawda, wodno-błotne, no, sama rzeka Biebrza, która rozlewa co roku wiosną, prawda, i te zalewy powodują, że no, ten ekosystem żyje, jest niepowtarzalny tutaj w tej części Europy, można powiedzieć. Fragment jest, no, Narwiański Park jest dużo młodszym parkiem, ale też i dużo mniejszym, prawda, bo jest dziesięciokrotnie mniejszym parkiem, dlatego ten obszar nasz jakby predestynuje, wyróżnia z, z, ze wszystkich parków narodowych no, rozlewiska rzeki Biebrzy, przede wszystkim woda. Woda jest tutaj najważniejszym czynnikiem, który kształtuje przyrodę tego parku. Nie zapominamy też o ludziach. Ja jak zostałem dyrektorem, to dodałem do tego parku, że Chronimy nie tylko mokradła, nie tylko bagna, ale i ludzi, prawda, tutaj żyjących i robimy wszystko, żeby ta koegzystencja, no, chroniła ten teren, czyli była jak najbardziej skuteczna.
I na koniec zapytam o to, w jaki sposób najlepiej zwiedzać Biebrzański Park Narodowy. Wiadomo, że można pływać tam kajakiem, jeździć rowerem, yy, chodzić pieszo, ale jakby pan jeszcze mógł przybliżyć wszystkie możliwości dla turystów.
Park jest przede wszystkim udostępniany dla turystyki i edukacji, czyli mamy bardzo dużo szlaków pieszych wyznaczonych na terenie parku. Te, też większość tych szlaków jest dostępna dla rowerowych, jako, jako szlaki rowerowe. Przez park przebiega zarówno Podlaski Szlak Bociani, jak i szlak Polski Wschodniej, ten Green Velo, prawda? No, przez północ jeszcze, północnymi granicami parku biegnie taki szlak rowerowy Eurovelo R jedenaście. On, on tylko zahacza o park, ale można powiedzieć też jest, jest bardzo ciekawym takim szlakiem. No, z, z roweru można się przesiąść na, na kajak czy na kanu i park można przemierzać właśnie szlakiem wodnym i ten szlak wodny albo Biebrzą, albo też kanałem Augustowskim. Można nawet zacząć nad Wigrami, czyli w Wigierskim Parku Narodowym, płynąc, są tacy kajakarze, którzy płyną Czarną Hańczą, potem płyną kanałem Augustowskim i kanałem Augustowskim aż do Biebrzy, tutaj potem Biebrzą i dalej jeszcze, także takie, no, po samej Biebrzy, no, żeby przepłynąć całą Biebrzę, no to co najmniej pięć dni trzeba, prawda, poświęcić na, na poznanie czy przepłynięcie od miejscowości Rogożynek do ujścia Biebrzy do Narwi. I są jeszcze szlaki wyróżnione konne, ale to już jest mniej, to jest, są dla, dla specjalistów, można powiedzieć, no ale też są takie osoby, które, które konno chcą przemierzać nasz szlak, więc są też takie szlaki wyznaczone. Oprócz tego są, mamy kilkanaście, nie wiem już ile ścieżek takich przyrodniczych, to są krótsze takie fragmenty albo po kładkach wyróżnione, czy przebiegające od czterystu metrów do kilometra chyba na, na, na Czerwonym Bagnie mamy taką kładkę, Czerwone Bagno, troszkę dłuższą. Tutaj przy siedzibie mamy terenowy ośrodek edukacyjny, czyli takie ścieżki przyrodnicze. Ktoś, kto chce specyfikę poznać parku, czy może na krótko się zatrzymać, czy, wy, czy przemierzyć je po prostu dla poznania walorów przyrodniczych parku.
I to wszystko, jeżeli chodzi o naszą rozmowę z Andrzejem Grygorukiem, dyrektorem Biebrzańskiego Parku Narodowego. A jeżeli chcesz więcej takich historii podróżniczych z Polski, z Europy i ze świata, zasubskrybuj kanał Poza Biurem.